Witam już w siódmym odcinku Mixele Wyścig o K B M sezon drugi, no. E, więc przejdę do rzeczy, był rejoin. Oni wracają, bo były dwa głosy. No, jeden dostał po jednym głosie i drugi tak samo. I przejdę do konkurencji. Pralka nie pomaga. E, konkurencją jest znaleźć coś i przynieść mi, ale będzie podany przedmiot, który trzeba przynieść, więc kto pierwszy, ten lepszy. Będą dwa takie podejścia, więc dwie pary są bezpieczne, dwie pójdą na eliminację. No to wy się zapoznajcie, a ja podam przedmiot czy to tam i ruszajcie. Dobra, tutaj ta pralka nie hałasuje aż tak bardzo, więc po prostu chcę powiedzieć, że przedmiot do znalezienia to fiolka z taka zielonawa, tak naprawdę zielonym płynem. Dobra, nie przedłużam, szukaj ta. Y, dobra, ty, dinozaur. Taktyka jest taka. Ty musisz się zająć jakoś tamtymi dwoma. E, ja się spróbuję zająć tamtymi jeszcze, co są. A nasi dwuseriowcy nie są chyba zagrożeniem. Dasz radę się nimi zająć? Oczywiście, mordo, nie wierzysz we mnie? Ty, ale mam genialny plan. Bo on jest takim młotem, że jak podmienię mu ten sznurek, tak naprawdę hak od dźwigu z ogonem, to on się nie skapnie. Ty, Dżinki, idziesz czy nie? Bo nie wiem w sumie. Wiesz co, ostatnio dostałem dźwigiem prosto w mordę i stawy mi nie działają. Czy ty możesz wziąć mnie na barana? Dobra. <clears throat> To wyzwanie to banał jakby. Tam jest u góry laboratorium, więc po prostu ich polećmy. Za- Książka Nexo Knights! Nie, nie! <laughs> Dzięki, że mnie tu wtargałeś. Dobra, nie ma sprawy, tylko jak się tam wyspiniemy do góry. Dobra, wiesz co, chyba musisz mnie tu zostawić. Nie bój się, morda, jestem hardcorem. Ale łatwo z nimi, tylko ten. Co, coś chyba mi nie wyszło. Mi nie wyszło. A. To ja tam miałem siebie wystrzelić przy okazji, żeby pójść po to. A. Dobra, ale wierzę w brązowego, na pewno da radę. Jak to mawiają? Raz pod wozem, raz pod dźwigiem. E, jakby to dziwne jakieś... E. Ahmed, okej. Mnie to mówisz? No. W sumie poszło zaskakująco prosto. Dziwnie tylko, że tamten frajer siedzi w jakimś Nexo Knights cały czas. Nie wiem, ma teraz jakieś nowe Dreams czy coś, to mógłby się walnąć w łeb. Zaraz. Co ty powiedziałeś? Co? Nic, nic.
Dobra, Meltus, szybko, gdzie ty jesteś? Pod dźwigiem. Nie, zostaw mnie w spokoju. O, to, to, to ja to sobie tak wezmę. Okej. No, jak to mawiają? Łatwo. Dobra, mam tą fiolkę. A ty, żyrafa, nie myśl, że jak coś klapniesz, to ci pójdzie to na sucho, no. Eh. Czyli najnowsza para już jest bezpieczna. Więc czas na rundę drugą. Następny przedmiot to złoty puchar. Po prostu złoty puchar. Więc ruszcie się i bierzcie go. Gotowi? Nie. No to możecie ruszać. Ty, Nixus, ja, ja chcę takie coś się zapytać ciebie tylko, czy ta zamiana drużyn, ona już nie jest aktualna, aktualna w razie czego, żeby nie było głupich pomyłek. O czym on gada? A sam nie wiem. Ty, y, jaszczurka, bo ja wiem, że ty, ty myślisz, no po prostu walnę się pewnie dużo razy w łeb i ci coś odbiło. Aha, dobra, później o tym pogadamy. Ciebie w tym stanie nawet się nie da na barana wziąć. Co ci się stało? Dźwig. Dobra, Snacks, taktyka jest prosta. Ty bierzesz to, idziesz jak najdalej się tylko da. Czyli wejdź, nie wiem, gdzieś nawet pod łóżko. A ja biorę ze swoje i idę po puchar, rozumiesz? Nie lubisz mnie? A, idź ty, po prostu idź gdzieś daleko i użyj tego, rozumiesz? Okej. Ty, ten pomysł może się udać. Mogę się dowiedzieć, co ty w ogóle ze mną zrobiłeś? Dobra. Trzy, dwa, nie, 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 jeden. Czekaj. Widzisz tu puchar? Jedyne co widzę, to twoją paskudną brodę. Eee. O, ja widzę. Ale się ukrył. Dobra, to trzeba tak. Dobrze. Dobra. Chwytaj. Dobra, bubr, trzymaj mnie za rękę. Mam pomysł, pomysł, jak się tam wykatapultować. Mianowicie łatwo. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Co to było? To, to ja pożyczam. Nie. Ty nie no, myślisz, że ja ci odpuszczę? Ty. No, nie możesz nic z tym zrobić. Ty, co robi celownik? Ała. Tak w ogóle to czym ty mi pomogłeś? No, czasami warto, wiesz. No bo tak się robi czasami kumplom. Ty, ty myślisz, że ja ci nie odpuszczę? To się mylisz. Zrób pięć kroków do przodu. I patrz na to.
O kurde, ty. Normalnie Formuła jeden przejechała. Dobra, teraz chodź do góry. No widzisz, kolego, już jesteśmy. Po prostu podaj puch. Nie dam, naprawdę wam tego nie dam zrobić. Nie pójdzie to wam tak łatwo. <laughs> Dobra. Teslo, proszę, oto pół. Dobra, jestem jakiś śmieciach. To używam tego smok lodu. Zaraz, co ja tutaj robię? Mój, mój puchar, nie. Ty jesteś smokiem lodu? Teraz. Czy ty mnie tu przyzwałeś? Tungster, ty szm... No, Teslo, tego szukałeś? Tak, dobra, wezmę to od ciebie. Tylko musiałeś to zaślinić. Eh, więc bezpieczni są Snacks i Tungster, gratulacje. Nie pozwolę. Wiesz co, trochę się już spóźniłeś. A w dupę. Y, przejdźmy do eliminacji. Dobra, jesteśmy na eliminacji. Możecie głosować, kto odpaść. Czy Bubr i Żyrafa ponownie, czyli Chomli i Lang. W ogóle Chomliego w tym odcinku nawet nie widziałem zbytnio. I Transformers lub Francuz. No, więc dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. No i nara. Mam takie pytanie, Tungster, jak ty żeś to wszystko wykminił? Ech, mordo, ja po prostu czytałem ten poradnik i tyle. No, Goba chciał mi wrzucić jakiegoś śmiecia pod nogi, a tak naprawdę mi tyłek uratował tym. Teraz tylko dojdziemy do finału.